Cześć, tutaj Krzysiek, zapraszam na kolejny, mam nadzieję, serię na moim kanale. Tym razem gra y, polskiej, polskiej produkcji, taka trochę nietypowa. Tutaj wcielamy się w rolę sędziego w czasie rewolucji francuskiej, ale zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Zaczynamy.
Father, I am here. Do you hear me? I gave you the best I could. Why did you disown me? I have your blood in my veins. How could you? Do I mean nothing to you? Why did you grieve for him? He was nothing. I am better than he was. People will follow in my footsteps. Father.
Mamy w, za sobą wprowadzenie. Zobaczmy teraz, co będzie dalej. Francja, schyłek, schyłek siedemnastego wieku. osiemnastego wieku, przepraszam. Prolog. Raymond Divo, Duvoy. Przypomnij mi następnym razem, że miałem rzucić picie szemranego bimbru. Przypomnij mi przed wypiciem. Przynosimy wstyd Temizy, kolego. He, he. Ktoś idzie? Aha, czyli dobra.
Mogłam to przewidzieć. Mówiłem, Bernard Fidel. Fryderyk Fidel. Aha, tatusiu, mieliśmy iść. Mówiłeś, twój tata miał dużo pracy. Tak, dużo ciężkich kieliszków. Obiecałeś mi, nie wiem już, nie mam siły dłużej prosić. Mamusia jest zła, bo cicho bądź. Twój ulubiony syn chciał dzisiaj udowodnić, że ma więcej honoru niż jego ojciec, więc wdał się w bójkę. Pięcioletnie dziecko. Sąsiedzi chcieli, żebyś im to wyjaśnił, ale cóż, walczyliście w tym czasie o sprawiedliwość, w karczmie. Ty cholerny pijaku, niech cię szlag, matko. Dobrze. Zarządzaj układem dokumentów, przenosząc i opuszczając. Kliknij, aby wyświetlić ich zawartość. Ok. Wydarzenia. Reaguj na wydarzenia. Ich zignorowanie może przynieść poważne konsekwencje. Notatnik. Przejrzyj szczegółowe informacje na temat wydarzeń, akcji i postaci. Werdykt. Rozważ efekty i zadecyduj o losie oskarżonego. Opcje. Zmieniaj ustawienia gry. Hierarchia. Zapoznaj się z aktualnym układem sceny politycznej w Paryżu i ze swojej pozycją na nim. Intrygi to rozbudowane konflikty między tobą a innym graczem politycznym. Przegrana w nich może skończyć się dla ciebie katastrofalnie, no na przykład stryczkiem, znaczy tam szafotem, gilotyną raczej. Punkty wpływu. Punkty wpływu są główną walutą w grze. Używaj ich rozważnie. Powiadomienia. Obserwuj zmiany w relacjach z frakcjami i w posiadanym wpływie. Globalne modyfikatory. Niektóre twoje decyzje oraz zmiany zachodzące w świecie mogą wywołać globalne modyfikatory. Są to oddziałujące na relacje, reputację i wpływ czynniki, które możesz przyjrzeć się w notatniku. Dobra, stary, masz pięć lat. Co ty tu nabroiłeś? Do sędziego Alexisa Fidela. Alexis, jestem Alexis, to ja. Nie spodziewaliśmy się tego po twoim synku, chociaż jak widać powinniśmy byli. Niewinne, szczeniackie swawole zamieniły się w napaść na nasze dzieci. Młodszy Antoin, Anton ma ugroszony ząb na przedzie. Oczekujemy, że przykładnie ukażesz swoje dziecko. Jeśli sytuacja ta się powtórzy, zareagujemy bardziej zdecydowanie. Poradzimy sobie z hazardzistą i pijakiem, nawet jeśli jest sędzią. Nie pozwolimy krzywdzić naszych dzieci. Odblokuj pytania. Dobrze. Znajdź poprawne połączenie, aby odblokować pytania do oskarżonego. Wybierz wątek ze sprawy, a następnie połącz go z odpowiednią kategorią. Możesz popełnić ograniczoną liczbę błędów podczas łączenia wątków i kategorii. Jeśli powinie ci się noga zbyt wiele razy, to cały system zostanie zablokowany. Niekiedy w sprawach mogą pojawić się wątki pułapki, które nie mają znaczenia dla sprawy. Czytaj uważnie akta, ponieważ pułapki nie są w nich podświetlone.
Przebieg wydarzeń, tak? Co tu mamy? Dziecięce zabawy. To są okoliczności łagodzące, tak? Odkryto pytanie. Ale gdzie to pytanie teraz jest? Ukruszony ząb. Poszkodowany Antoine to jest ofiara. Odkryto pytanie. Możliwość powtórki. Pytania. Zbieraj informacje oraz wpływaj na nastawienie ławy przysięgłych poprzez zadawanie pytań oskarżonemu. Jak to się stało, że wasza zabawa zamieniła się w bójkę? Aha, dobra. Jeszcze tutaj mogę. Ukruszony ząb. To jest ofiara. Odkryto pytanie. <clears throat> Możliwość powtórki to do przebiegu. O, pułapkę. Nie było tego w ogóle. Uuu, dobra. Dziecięce zabawy. Wszystkie pytania odblokowane. Super. Czy tam trochę to było niejasne, ale rozumiem mm, chyba zasadę. Jak to się stało, że wasza zabawa zamieniła się w bójkę? Antoine, Antoine i Jean od naszych sąsiadów. Oni mówili o tobie złe rzeczy. Bawiliśmy się w straż i chcieli, żebym zagrał pijaka, którego tamci no. Biłeś się z nimi oboma naraz? Musiałem. Czyli coś tutaj on nie jest taki zły chłopak. Co dokładnie mówili ci chłopcy? Jesteś aż tak pijany, że nie możesz się domyślić? Nie o ciebie pytałem. Krzyczeli, że jesteś, no... Ja mówiłem, że to nieprawda, a oni zaczęli mnie wyzywać. Krzyczeli, dziecko pijak. Kto zaczął bójkę? Ja mogę wam powiedzieć, kto skończył. No to chyba ja. Kopnąłem tego z lewej, chciałem też tego z prawej, ale... A wtedy oni skończyli. Przewrócili mnie na ziemię i oddali. Czy to prawda, że złamałeś Antoinowi ząb? Nie wiem, chyba nie. Uderzyłeś go w twarz? Chyba kopnąłem, ale wcale nie mocno. Ma ukruszony ząb na przedzie. Dobra. Wiadomości.
Każda akcja może wymagać zużycia innej liczby punktów wpływu, jak również może mieć inną szansę na powodzenie. Dobrze przemyśl swoją decyzję. Twoje nałogi najwyraźniej przestały być tajemnicą. To, że dzieciaki sąsiadów dokuczają z tego powodu twoim synom, to nieduży problem. Ciekawi mnie jednak, kto jest źródłem informacji. Obstawiam rodziców. Szepnęli pociechom, z kim się nie bawić i dlaczego. Dla większego dramatyzmu może nawet dopełnili historię jakimś kłamstewkiem. Kto wie, do czyich uszu następnie trafi ta opowieść. Punkty wpływu. Punkty wpływu. Na razie to poczekajmy. Notatnik. Relacje. Negatywne relacje z frakcjami zbliżają cię do negatywnych konsekwencji, na przykład zwiększenia temperatury w Paryżu. W sensie chyba taki zamieszek. Reputacja przenika każdy element w świecie gry. Frakcje, relacje z rodziną, temperaturę tłumu i temperaturę w dzielnicach, a nawet przekonywanie innych postaci. Dysponujesz ograniczoną liczbą, y, pulą punktów wpływu na każdy dzień. Mam trzy. Dobrze. Aha, to są takie moje no, tutaj jakieś sprawy. Co tu jeszcze mamy? Wydarzenia. Yy, osoby. Rodzina i przyjaciele. Młodszy syn. Fryderyk. Dobra. Zobaczmy, co tu jeszcze mamy. Tu jest formularz wyroku. Dobrze. Wywiad niedostępny w tej sprawie. Pytania już poszły. Tu już wszystko jest. Spróbujmy zastraszyć rodziców. Punkty wpływu minus trzy. Twoje nałogi najwyraźniej przestały być tajemnicą. Okej, to zrobiłem teraz. Dobrze. Żaden modyfikator. To jeszcze sobie zobaczę. Co mi dało to zastraszenie? Jestem ciekawy. Wydarzenia. Tutaj nic mi się nie pojawiło. Okej. Formularz wyroku. Winny, niewinny. Winny, niewinny. A, i tu jeszcze mamy. Hierarchia. To ja, Fidel, sędzia Trybunału Rewolucyjnego, powszechnie postrzegany jako pijak i hazardzista, protegowany Raymonda Devoy, który wprowadził go w świat Devoy, który wprowadził go w świat paragrafów i kodeksów prawa. Prywatnie nie oznaczył się niczym szczególnym. To ja. Będziemy się piąć do góry. Hierarchia, opcje. Tu nic na razie nie ma ciekawego.
Dobrze. Myślę, że chłopie, jesteś niewinny. Nie będziemy tak robić. Proszę bardzo. Czemu nie? Dobrze zrobiłeś. Mężczyzna musi bronić honoru rodziny, choćby nie wiem co. Proszę bardzo. I osiągnięcie zdobyłem. Nie widzicie tego na ekranie. Tamte dzieciaki są tak młode, a już dostrzegają prawdę. Ojciec moich synów to kłamliwy pijak i hazardzista. Bernard był kiedyś w ciebie tak zapatrzony. Dorósł jednak szybko. Fryderyk natomiast poznaje dopiero prawdę na ulicy. A ty, Raymond, miałeś być mentorem swojego... Miałeś być mentorem <clears throat> mojego męża. Tego chciałeś go nauczyć, żeby powtórzył twoje błędy i stracił rodzinę. Proszę. Poczekamy na zewnątrz. Dobra. Pierwsza sprawa za nami. Na razie jest ciekawie. Myślę, że tutaj jest dużo, dużo możliwości yy, fajnej fabuły i ciekawej zabawy.
Liberté! We were enchanted by the idea of freedom. We could not resist it. Whole families took to the streets. France was never so happy. We were enchanted by the idea of freedom.
Akt pierwszy. Wolność. Dzień pierwszy. Wow. Oczekiwany wyrok. Zobacz, jakiego werdyktu oczekują frakcje lub twoi bliscy. Super. Wow. Dobra, ale to już w następnym odcinku. Dzięki za uwagę. Hej.